Co jak co, widzowie, ale widoki tutaj to są, to są przepiękne. Ładny zachód słońca. Cześć, witajcie. Z tej strony Tobiasz. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Startujemy z dniem kolejnym. Dzisiaj jest siódmy, czyli chyba piątek. No, dawaj. Chyba piątek. Żmijko się kręci, kręci. Wczoraj dwadzieścia dwa siedemdziesiąt żeśmy zrobili hektara. Także całkiem spoko. Dzisiaj już od siódmej, także powinno być to troszeczkę lepiej. No wczoraj o dziesiątej zaczynaliśmy. Ja właśnie zawsze jak, jak startuję i jak jest taka pogoda właśnie tak jak teraz, to, to staram się włączyć to na chwilę, niech to tam sobie pochodzi i te paski niech się rozgrzeją. I dopiero po chwili ogień, a nie od razu, wiecie, załączyć, jak to wszystko takie zmarznięte. Co prawda dzisiaj fajna pogoda, słoneczko ładnie tam wschodzi. Bardzo fajny dzień się zapowiada, ciepło. Ale no wiadomo, yy, koło zera było na pewno yy, nad ranem. No nic, dobra, możemy sobie w sumie przestawić monitorek, nie ekspert, ekspert początkujący. O, to by było dobrze ustawić. Stawimy sobie na dzień. E, no. I co? No i powoli można, można się zbierać. Później uchwyt zamontuję, założę mikrofon, to, to może coś pogadam, popatrzę w komentarzach, co tam pisaliście ciekawego, to postaram się poodpowiadać może. E, no i co? I lecimy, nie? No tego tak nie widać, ale taki lekki szronik tam na tych końcowych liściach lekko, lekko widać. Eee, I co? No i to co mówiłem kiedyś, no. Czas na wentylowany fotel się skończył, teraz ogrzewamy się. Eee, no, dobrze jest, dobrze jest. Jeszcze nie ma takiej zimy, nie wiadomo jakiej, ale myślę, że, że, że grudzień zahaczymy w tym roku. Mamy dzisiaj siódmy listopad, także, także jeszcze trochę mam do skoszenia. Także jeżeli nie ruszą na zasadzie takiej, że wszyscy naraz i, i będą chcieli po pięć kombajnów, to myślę, że, że będziemy to dokosić do, do, do grudnia. A szczerze mówiąc, to tak troszeczkę wydaje mi się, że ta kukurydza już lepsza nie będzie. Że, że no, by trzeba było dużo, dużo tego słońca i tej pogody, żeby, żeby ona wyschła, aczkolwiek wydaje mi się, że no, trochę mało realne przy, przy obecnej, obecnej pogodzie, temperaturze, bo to co wieczorem, to co w dzień ona wyschnie, to wieczorem znowu naciągnie, także Także no, no oby, obym się mylił, obym się mylił, oby to poszło, oby to poszło sprawnie i żeby, żeby to tam wszyscy byli zadowoleni, ale, ale jak będzie, to zobaczymy. No. Widzieliście, teraz miałem takie przekoszenie, im zrobiłem właśnie po pole bardzo długie, a wyjeżdżają tutaj gdzieś tak koło tego, koło tego komina, także bez sensu, żeby przez całe pole musieli przejeżdżać i, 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 no, i prze, przejeżdżać przez całe pole i dopiero wyjeżdżać, także poprzecinałem im te pola tutaj w sumie w jednym miejscu, no bo tak i tak muszą jechać przez całe, znaczy przez połowę i dopiero tutaj wyjechać, bo, bo po prostu żeby nie wynosić brudu na, na pola. A to, co właśnie mówię o brudzie, to, to właśnie najgorsze, czy najgorsze, no. No taka pogoda rano, właśnie to wszystko lepkie jest i te liście się teraz lepią mitami i będą raczej mi zaklejać tą gąsienicę, ale, ale opanujemy i to. Patrzcie widzowie, to jest to. Tak ma to wyglądać. <laughs> No. Nie ma dużo jakoś, ale przyczepa trzyosiowa. Przyczepa niska, bo tutaj ziemniaki też uprawiają. Trochę tam na pewno wchodzi, koło dwudziestu ton to, to myślę, że ma lekko. Yy, godzina dwadzieścia dziewięć po ósmej. Druga przyczepa niestety dopiero, ale mu tam sypie. <laughs> No, nic. Walka trwa, walczymy dalej. Patrzcie, pan też lubi się pobawić. O kurczę, już wyszedł. Wyszedł, ale ślizgał się przed chwilą, a napędu nie włączył. Walczymy dalej. Troszeczkę lepiej teraz zjechały trzy, trzy ciągniki od razu. Także idzie już to, idzie już to lepiej, nie stoję tak. Nie widzi mnie teraz, ale zaraz na pewno podjedzie. No i ostatnio ktoś napisał, żebym ładował przyczepy do pełna. No uwierzcie mi, że w takiej sytuacji, kiedy ja tutaj stoję i czekam na te, na te przyczepy, to ja bym ładował im z takim czubkiem, że nie mogliby wyjechać z pola, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu daleko się to wozi i, i żeby chłopaki po drodze tego nie gubili. Także no <laughs> musicie zawsze tak patrzeć na to troszeczkę z drugiej strony, bo ja mówię, no ja mógłbym sypać i, i nawet im tutaj na kabinę, a to nie o to w tym chodzi. No wszystko musi być tak, my robimy to tak, jak tutaj sobie zażyczą, czy kierownictwo, czy właściciele, także to, to, to mówię, trzeba, trzeba brać zawsze taką poprawkę. Ja nie odbieram tego jako jakiś tam negatywny komentarz czy coś, tylko, tylko po prostu no musicie zawsze pamiętać, że, że to, co być powinno, a to, co jest, nie zawsze zależne jest no jakby tutaj ode mnie, nie? Niestety widzowie, ten długi kawałek taki się już skończył, teraz troszeczkę krótszy. Nie wiem, taki ze skosa tutaj zostało, kurczę, szybki, brudne. Szybki, brudne trzeba wyczyścić, ale dzisiaj akurat fajnie, bo chłopaki cały czas jeżdżą, mało co stoję, także, także licznik się w miarę kręci, także jest dobrze, jest dobrze. No, myślę, że jutro tam do południa na spokojnie to skończymy.
I zobaczymy co dalej. Zobaczymy co dalej. No na razie, na razie yy, wilgotność tutaj, tutaj u nas i tam kolega w komentarzu pisał, że też yy, gdzieś tam koło Nysy, koło Nysy kosi i jest około tam trzydziestu, także, także nie ma tragedii. No. Szybki mówię, i to zaraz wytrę. Tutaj mam jeszcze Fastraka za sobą. Zaraz, zaraz go doładuję i pójdę sobie to wytrzeć. Właśnie to co mówię, no na Bułgarii to, to non stop, na Bułgarii to jak w takiej kapsule, bo wycieraczkę trzeba było włączać, bo tam dosłownie no non stop te szyby, w sumie wszystkie szyby były brudne. A tutaj no nie włączam, bo, bo, bo nie ma takiej potrzeby, po prostu co jakiś czas sobie wyjdę i to przetrę. Co jak co widzowie, ale widoki tutaj to są, to są przepiękne. Ładny zachód słońca. Teraz i tak jesteśmy w takim troszeczkę dole jakby, ale jak żeśmy siali tą kukurydzę gdzieś, gdzieś tam, przy samej granicy z Czechami, to tam takie, mówię, bardzo ładne góry. Pięknie to wygląda. Mówię, to tam są drzewa, to tego tak nie widać, ale, ale telefon też na pewno tego tak nie oddaje. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo mnie to się podoba takie coś, bo góry lubię, w ogóle podoba mi się tu na Śląsku. Co prawda teraz jesteśmy w Opolskim, ale, ale ten rejon bardzo mi się, się podoba. Trzeba z, no, posprzątać trochę, żeby nie gadali, że brudne kosie. Tak serio byłem sobie szybki powycierać i lusterka. No i tak mówię, pokażę wam jak to tutaj wygląda. To co mówiłem, ten najdłuższy, najdłuższy fragment już skończony. Teraz zostało troszeczkę krótsze. Zbiornik praktycznie na całą długość, także nie wiem, z siedemset, może osiemset metrów może tu będzie. Ciężko powiedzieć, ile zostało tych hektarów. Mam pięćdziesiąt, także no może tak koło dwudziestu. Koło dwudziestu może tu być. Myślę, że troszeczkę mniej, ale zobaczymy, ile wyjdzie finalnie. Pole mówiłem, dwa dwieście ma na najdłuższym, najdłuższym, najdłuższym miejscu ma dwa dwieście i ma sto trzydzieści jeden hektarów. No, tak to wygląda. Widzicie, miejsca jeszcze po bokach dużo, nie? Po bokach dużo. Yy, to jest ten najmniejszy zbiornik z tych jakby nowej serii. Yy, tak? Tak. Najmniejszy? Tak, bo ten, ten wyższy, jakby ten większy, piętnaście tysięcy to jest jakby na równo z tamtym, nie? Tak tutaj. Tak jakby na równo z tym, a ten y, największy, czyli osiemnaście, jest po prostu jeszcze z taką dokładaną tutaj klapką, nie? Z takim, co, co jeszcze po prostu po całym obwodzie się, się tutaj to jeszcze otwiera. Tu jest trzynaście i pół tysiąca, yy, trzynaście i pół tysiąca, piętnaście i osiemnaście tysięcy. Tak to wygląda, no. Tu jeszcze by sporo weszło, ale po prostu tutaj się sypie. I co najgorsze, teraz jesteśmy, tak to nie, na pewno tego tak nie widać, ale jesteśmy pod górkę. O, może będzie widać. I widzicie tam z tyłu, no z tyłu to już po prostu miejsca, miejsca nie ma. Także zaraz by mi tam nasypało się na, Na silnik. Na silnik, a uwierzcie mi lub nie, taka kukurydza potrafi roztrzaskać paski, nie? W starych kombajnach, jak tam po prostu z tamtej strony powspadało, to, to normalnie rozwalało paski. Także nie ma co świrować. Yy, no, opanujemy, dużo nie zostało, ale ładnie. Dobra, tym pięknym akcentem, pięknym zachodem słońca kończę i montuję i wrzucam wam filmik, także pozdrawiam serdecznie z pięknej Opolszczyzny.